Standard MSSF 16 to rewolucja w ujmowaniu leasingu. Zdaniem wielu to największa zmiana w zakresie sprawozdawczości MSSF ostatnich lat. Funkcjonujący od wielu lat podział umów na leasing operacyjny oraz finansowy zostaje zastąpiony po stronie leasingobiorcy jednym modelem, gdzie ujmuje on w bilansie wszystkie leasingi niezależnie od ich rodzaju. Zmiana ta ma kolosalne konsekwencje, w szczególności dla firm posiadających dużo umów leasingu, klasyfikowanych w ramach poprzednich regulacji jako operacyjny. Jak wynika z badań, największy wpływ nowych regulacji zaobserwowano w branży transportowej, handlowej oraz telekomunikacyjnej, przy czym to przysłowiowy czubek góry lodowej. Nie bez znaczenia jest też wpływ na model biznesowy leasingodawców. W ramach MSSF 16 aktywa oraz zobowiązania wynikające z leasingu wyceniane są w bilansie leasingobiorcy na moment ujęcia w bieżącej wartości opłat leasingowych. Pociąga to za sobą szereg założeń w ramach okresu leasingu, stopy dyskontowej oraz elementów określających opłaty leasingowe. Efektem wprowadzenia MSSF 16 są nowe regulacje w zakresie modyfikacji umów, leasingu zwrotnego czy też podnajmu. Zwiększa się też znacząco zakres ujawnień. W naszych warsztatach szkoleniowych dotyczących leasingu zwróciliśmy szczególną uwagę na ich stronę praktyczną. Omawiane zagadnienia bogato ilustrujemy przykładami oraz zadaniami. Rozwiązania zadań przedstawiamy w arkuszu Excel, gdzie wraz z uczestnikami przechodzimy poprzez kolejne fazy wymaganych obliczeń. MSSF 16 to mój osobisty konik. Nie mogę się doczekać kolejnego szkolenia, które będę miał przyjemność poprowadzić. Jarosław Olszewski, MSSF 16.